Pilnuje linii obrony Manchesteru City. Luca Digne! Matty Cash!
Gol!
Matty Cash! Reprezentant Polski zaskakuje João Cancelo. Atak, w którym główne role od Luca
No, Gündogan to też piłkarz, który potrafi zdobyć bramkę teraz Coutinho!
Coutinho!
Gol!
dwa do zera dla Aston Villa! Zatem rośnie oczywiście stopień trudności, przed którym teraz stoją piłkarze. Raheem Sterling i gol! Ilkay Gündogan miał zatem nosa! Pep Guardiola.
Tylko zaczyna taniec.
Rodri!
Gol!
Gol! Rodri, nie trzeba mocno, wystarczy precyzyjnie, ależ euforia! Kevin De Bruyne, De Bruyne wjeżdża w pole karne! Gol! De Bruyne!
Gol! Gol!
Gündogan! On też chyba będzie miał statuę przed Etihad Stadium!